Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Na tę chwilę sytuacja z Wuhledarem jest wyjątkowo dziwna, bo zamiast standardowego odwrotu z pozycji, wojska dostały rozkaz obrony pozycji za wszelką cenę. Więc o ile Rosjanie się już przebili do centrum, wszystkie drogi z i do miasta są już pod rosyjską kontrolą, to w mieście nadal można napotkać na oddziały prowadzące walkę już praktycznie na tę chwilę partyzancką. Cała magia Wuhledaru tkwiła w tym, że wokół wioski jest dużo starych szybów kopalnianych połączonych podziemnymi tunelami. I to tam przez większość czasu siedziało większość tych broniących jednostek ukraińskich, co chroniło je w dużej mierze przed ostrzałem. Jednakże wojska rosyjskie zdobyły je i zawaliły, także Ukraińcy zostali w ostatnich dniach zepchnięci już do samej wioski, która to ma z kilometr szerokości, no i leży dosłownie na środku niczego, co czyni z nich w tej chwili tarcze strzelnicze. No a teraz nawet część tej samej wioski jest już pod kontrolą rosyjską, także powierzchnia, jaką mają do pokrycia rosyjskie pociski, jest tak naprawdę znikoma. A jak dodać, że zdobyte są również i właśnie pozycje na północ od miasta, przez co wspierająca obrońców artyleria została zmuszona do odwrotu, no to na tę chwilę to jest już w zasadzie egzekucja. Obrazy satelitarne mówią, że w tym momencie większość tej miejscowości to w ogóle stoi w płomieniach. Na tę chwilę Zełenski jest w Stanach, więc wiadomo, że nie do pomyślenia są teraz żadne złe wieści z frontu. Więc muszą oni utrzymywać tę pozycję, nawet jeśli oznacza to szarżę z kałachami na kolumny czołgowe. Jest to wyjątkowo smutne, biorąc pod uwagę, że ci żołnierze w tym miejscu naprawdę dzielnie walczyli. No a teraz są w ten sposób głupi, zwyczajnie w świecie wytrącani. A Zełenski oczywiście bawi się w najlepsze. W Stanach nawet zabrał swoją żonę, z którą chadzał po galerii z wywiezionymi dziełami sztuki z Ukrainy. Wszystko, żeby rzekomo zdekolonizować Ukrainę. Ale przemawiał on też już na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ-u, no i jakoś tłumów nie porwał. Zresztą nie powiedział też niczego nowego. Wezwał wszystkie kraje do sankcji na Rosję. Stwierdził, że żadnych rozmów pokojowych nie będzie. O ile wśród, że tak powiem, swoich, to może służyć za pewną taką taktykę negocjacyjną, no to na forum w Nowym Jorku przemawiał także do krajów z innych zakątków świata, do których jednak trzeba mówić troszeczkę inaczej. A przede wszystkim nie należy od nich niczego żądać, no bo oni nie są mu nic winni.
Przemawiał tu zresztą po raz ostatni również i Joe Biden i generalnie poza podsumowaniem swojej prezydentury i powiedzeniem, jaki to nie jest zajedwabisty, nic specjalnie więcej nie zrobił. No wiadomo, to już jest taka powiedzmy no kurtuazja, niech się dziadek wygada. Jedyną nowością w wizycie tutaj prezydenta Ukrainy jest może to, że w czasie swojej wizyty wezwał republikanów do wyrzucenia do kosza planów swojego de facto przywódcy, czyli Trumpa, odnośnie cofnięcia wsparcia dla Ukrainy. Ostatnimi czasy mamy tam sporo roszad w Ameryce, jeśli chodzi właśnie o przynależność partyjną, a wśród republikanów mamy też, umówmy się, sporo niezadowolonych osób ze swojego kandydata. Tak to jest, jak się ma tylko dwie partie. Petr Paweł, czeski prezydent i do tej pory największy zwolennik ukraińskiej eskalacji, zdaje się zmieniać strony, gdyż stwierdził, że Ukraina musi zacząć myśleć realistycznie i przez myśleć realistycznie ma na myśli oddanie części terytorium Rosji. Ten człowiek no to generalnie śliski typ, choć jedno trzeba mu przyznać, on wie, jak się ślizgać. I po prostu wyczuł odpowiedni moment, by ustawić się na czele nadchodzących zmian. Tak technicznie rzecz ujmując, no to jest idealny polityk i idealny przykład, dlaczego ludzie gardzą politykami. Żeby było zabawnie, to na Ukrainie z powodów technicznych wybuchł magazyn z pociskami z czeskiej inicjatywy pociskowej. Wiadomo, jak się bierze amunicję, to jest rzecz wybuchową, nie wiadomo skąd i potem jeszcze składuje się to w warunkach ukraińskich, no to trudno się w sumie dziwić. I tak się dziwię, że to tyle wytrzymało bez żadnej wpadki. No ale zestawienie tego z obecną wypowiedzią prezydenta no jest wyjątkowo śmieszne, no. Opchnęliśmy wam już cały nasz towar, jaki mieliśmy na stanie, no to teraz możecie spadać. Na Białorusi zatrzymano Japończyka oskarżonego o szpiegostwo. Mężczyzna był wykładowcą japońskiego na uniwersytecie w Homlu. W jego domu znaleziono około 9000 zdjęć różnych obiektów, a także notatki o zmianach cen lokalnych artykułów spożywczych i inne tego typu dane. A wśród najczęściej fotografowanych obiektów były te powiązane z projektem Jedwabnego Szlaku 2.0. Niedaleko Homla znajdują się zresztą też baza grupy Wagnera, jak i duża część rosyjskich instalacji w tym kraju, więc nie zdziwiłbym się, gdyby i to się stało celem Azjaty. No trzeba przyznać, że Japończyk szpiegujący na Białorusi jest dosyć niecodzienny. No ale właśnie dlatego zapewne się tam znalazł. Plus fakt, że Putin z jakiegoś dziwnego powodu nie jest w stanie pojąć, że Japonia i Korea to są politycznie częścią Zachodu. W ogóle pod względem geopolitycznym to Władimir wydaje się żyć w troszkę innej rzeczywistości.
Dziennikarskie śledztwo ujawniło natomiast, że Antony Blinken złamał amerykańskie prawo. I to złamał w nie byle jaki sposób, mianowicie okłamał kongres podczas swojego sprawozdania. Konkretnie to chodzi tu o status amerykańskiej pomocy humanitarnej dla Palestyny. Według prawa Ameryka nie może sprzedawać broni państwu, które blokuje jej pomoc humanitarną. No a tak, umówmy się, postępuje Izrael. Co więcej, amerykańska Agencja do Spraw Międzynarodowego Rozwoju, która to zajmuje się tą, powiedzmy, pomocą humanitarną, w raporcie stworzonym na zlecenie Departamentu Stanu, to jest tego, no, którego głową jest Blinken, no sama stwierdziła, że Izrael rzeczywiście blokuje tą pomoc. Natomiast nasz Antek wypierdzielił raport do kosza i powiedział, że wszystko jest gites. Teoretycznie to powinno być teraz na czołówkach gazet. Jesteśmy przed wyborami, a jeden z czołowych członków rządów demokratów oszukał kongres. Republikanie to powinni to grillować dzień i noc. Oczywiście nic takiego się nie stanie, no bo w tych kwestiach to oni akurat są ponad podziałami. A propos Ameryki, to FBI znowu wyskoczyło z wiadomościami dotyczącymi mieszaniu w amerykańskich wyborach. Tak razem już z udziałem całej osi zła. Rosja, Iran i Chiny używają sztucznej inteligencji do wspierania Donalda Trumpa. Normalnie to już się robi coraz dziwniejsze. Choć może nie ma tego złego, bo jak tym razem politycy zwalą winę za przegraną na sztuczną inteligencję, to może w końcu przestanie się tak pompować tę bańkę, bo na tę chwilę to automatycznie generowane gówno zalewa internet i jak się nie ma jakiegoś linka, to już w normalnej wyszukiwarce to się nie da niczego znaleźć. Wracając do samej Palestyny, no to Hezbollah zaczął odpowiadać na izraelskie ataki. Już nawet wypowiedział oficjalną deklarację wojny. Nie żeby to coś zmieniało. Co ciekawe, sam Netanyahu wygłosił przemówienie rzekomo do libańskich chrześcijan, mówiące, że to nie jest wojna przeciwko nim, a Hezbollahowi. I że oni chcą uwolnić ich po prostu spod irańskiej okupacji. Żeby było ciekawiej, oficjalne wideo miało napisy w języku angielskim, ale już nie w arabskim. A Benjamin przemawiał po hebrajsku, także no widać jasno, że to przemowa bardziej na zachód kierowana. Choć oficjalna propaganda generalnie liczy tam na pewien rozłam. W końcu w poprzednich interwencjach w Libanie no byli oni popierani właśnie przez dużą część lokalnych chrześcijan. Wiadomo, dziel i rządź. W czasie ostatnich sparingów z Iranem z odmętów wyłonili nawet rodzinę królewską z Iranu. Ale tym razem im się to średnio udaje. Rząd Libanu oficjalnie wyraził poparcie dla działań Hezbollahu. Żadnych dysydentów większych w kraju nie widać. No, kolejny przejaw pejsatego geniuszu w wykonaniu największego wodza wszechczasów.
Oprócz tego Izrael wzywa do wojska kolejnych rezerwistów. Kolejne, bo to się dzieje tak naprawdę już od początku wojny w Gazie, choć do tej pory to była tylko pierwsza kategoria rezerwy. Siły stacjonujące na północy mają nawet otrzymać teraz dwie brygady rezerwistów, biorąc pod uwagę, że regularni żołnierze, szczególnie na początku wojny, średnio się tak tutaj spisywali, to wysyłanie do ataku świeżo powołanych rezerwistów wydaje mi się, szczerze mówiąc, dosyć średnim pomysłem. Chyba że po prostu jak ono żywa tarcza, po tym rządzie to się można wszystkiego spodziewać. No ale teraz nikt tam już nawet nie ukrywa, że dojdzie do lądowej inwazji. I zresztą to też jest dla mnie trochę takie głupie, no bo danie sygnału zawczasu daje bardzo dużo możliwości do przygotowania się. A Hezbollah jest dużo lepiej uzbrojony niż Hamas. Plus teren tutaj jest dosyć górzysty, a to premiuje obrońców. No i sam obszar, jaki chce wojsko zająć, jest dużo większy niż cała Gaza, a całej Gazy Izraelczycy nie zajęli do dzisiaj. Natomiast Hezbollah odpowiada no całkiem teraz już solidnie, bo użyli już po raz pierwszy zresztą od ataku na Gazę rakiet ponaddźwiękowych. Konkretnie wystrzelili je na siedzibę Mossadu. Oczywiście danych oficjalnych o ofiarach nie mamy, choć biorąc pod uwagę raczej nieduże odległości w tym rejonie, plus prędkość pocisku, to wątpię, by ktoś, kto był w tym budynku, uszedł z tego cało. Pytanie, kto był w tym budynku, bo raczej nie główne kierownictwo, no w tych okolicznościach byłoby to wyjątkowo głupie. No ale ludzie z ulicy to na pewno nie byli. Oprócz tego Iran oficjalnie rozpoczął z Rosją rozmowy odnośnie przekazania rakiet przeciwokrętowych Onyx Jemeńczykom. Rosjanom się na razie raczej nie przydadzą, a przy takiej broni no to można by blokować zapewne już nie tylko Morze Czerwone, ale również zredukować ruch na izraelskiej części Morza Śródziemnego. Rosjanie mówią, że zrobią to, jak Ameryka pozwoli na ataki rakietami balistycznymi na Ukrainie. A sądząc po tym, kto tam rządzi, to raczej to się stanie i to prędzej niż później. Mieliśmy nawet dosyć dziwny ostrzał rosyjskiej bazy w Syrii, właśnie ze strony Izraela. W nocy wysłane w jej kierunku zostało kilkadziesiąt rakiet. Znowu o żadnych większych stratach nam nie wiadomo. Rosja co prawda zbroi Hezbollah, ale do tej pory udawało im się utrzymywać z Izraelem poprawne stosunki. Pytanie zatem, co to miało znaczyć, no to dla mnie pozostaje zagadką. Chiny natomiast również wystrzeliły rakiety międzykontynentalne na środek Pacyfiku. Oczywiście bez żadnego ładunku wybuchowego, choć przekaz jest dosyć jasny. Jest to pierwszy taki oficjalny test rakiet międzykontynentalnych od 40 lat. Akurat w czasie obrad ONZ-u, no to nie może być przypadek.
Chińska technologia zbrojeniowa pozostaje dla nas w dużej mierze zagadką. Kraj ten nie eksportuje zbyt dużo broni za granicę, no ale mimo wszystko jest to przemysłowa i technologiczna potęga. Kraj ten też nie prowadzi zbyt dużo ćwiczeń ani tego typu pokazów siły, co jeszcze bardziej podkreśla wagę obecnej sytuacji. A niestety w zachodnim świecie, o ile przewaga ilościowa w ewentualnym konflikcie z Chinami jest rzeczą szeroko rozumianą, no to nadal nasza elita nie docenia możliwości technicznych Chińczyków. A jeżeli duża część naszego establishmentu uwierzyła, że czołgi Abrams czy Leopard nie będą w stanie być w ogóle zniszczone przez Rosjan, a ich technika jest uważana generalnie za lepszą od chińskiej, no to aż strach pomyśleć, jak w ich głowach miałaby przebiegać wojna amerykańsko-chińska. I dlatego lepiej spróbować im to wytłumaczyć zawczasu, no bo takiego konfliktu, jaki by naprawdę z tego wynikł, no to nie chciałby chyba nikt. Paweł Durow ugiął się przed francuskimi władzami. Do jakiego stopnia to nie wiem, choć ja nie spodziewam się niczego dobrego. Na tę chwilę o kasowaniu kont nie słyszałem, natomiast niektóre z nich są zablokowane regionalnie. Niby trochę łagodniejsza, no ale cenzura to cenzura. W Wielkiej Brytanii wybuchł skandal z udziałem obecnego premiera Keira Starmera. Mianowicie pochwalił się on w mediach społecznościowych swoim kotem. I nie byłoby w tym nic dziwnego, może gdyby nie fakt, jakiej ten kot jest rasy. A jest to kot syberyjski krótkowłosy. Jak nie trudno się domyślić, koty syberyjskie nie są teraz poprawne politycznie, a już na pewno nie są odpowiednie dla szefa rządu. Już nie mówiąc, że Brytyjczycy sami mają sporo swoich ras kotów. Pytanie tylko, co teraz się stanie z samym kotem. Skoro Rosjanie tak się lubią z Chińczykami, to można by tego zwierzaka przekazać chińskiej restauracji. A oni już będą wiedzieć, co z nim zrobić. Pomijając jednak słabe żarty, to jest to kolejny głupi przejaw rusofobii, która się wymknęła spod kontroli nawet jej twórcom. No bo wątpię, by premierowi nawet przez myśl przeszło przy wyborze kota, że będzie miał teraz z tym jakieś problemy. I na koniec małe ogłoszenie parafialne, bo na tę chwilę na YouTubie mamy bardzo dużą czystkę kanałów politycznych, ze szczególnym uwzględnieniem właśnie geopolityki, a z jeszcze szczególniejszym uwzględnieniem wojny na Ukrainie. Otóż ja mam w razie czego konto na Twitterze. Na razie z niego za bardzo nie korzystam, no ale to taki mój plan awaryjny, na wypadek jakby mi właśnie panowie z YouTube'a zrobili psikusa. Link jakby co to podam w komentarzu pod filmem. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, zapraszam na moją zbiórkę na stronie www.buycoffee.to, a jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.